Nagrywam, jak troluję ludzi jako kaktus na Brookhaven. Zapraszam do oglądania. Dobra, słuchajcie, idę.
Się teraz postara.
Dobra, to ja się przebiorę w kaktusa i widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, ja już jestem przebrana w kaktusa. Tylko to ten napis jakby wykasuję sobie. Dobra.
Nie ma ich, ale ekstra, mamy trzy gratki nawet na
Chodzący kaktus. Widzieliście kiedyś w ogóle w realu chodzącego kaktusa, bo ja nie widziałam. Dobra.
Tak, podziwiam.
Tą animację sobie włączymy w jakimś domu.
Schowaj to, Co tu robicie? Schowaj to przez.
Dobra. Nam będzie potrzebny
Gdzie stoicie? Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
śpiwór i bomba.
Ona psika
No i drabina oczywiście.
Jak teraz uciekniemy,
Dobra. Gdzie jest? Zawsze mam trudność z jakiejś rzeczy w backpacku. Jest w ogóle na tym Brookhaven bardzo dużo domów. Więc może sobie zacznijmy od tego.
Tu się właśnie oni przyszli za nami. Wiedzą, gdzie już jesteśmy.
Dobra. Ja się na maksa zmniejszę. Dobra. No kurczę.
Tylko nie to. Tylko nie to. Halo, otwórzcie. Wiem, że tu jesteście.
Oho.
Nikogo. O nie, oni już wiedzą, gdzie jesteśmy. A jak przyjdą w dzień?
Dobra. Najlepiej z tyłu ogródka sprawdzić, bo wtedy jakby może ktoś przyjść i
Dzień. Jeśli teraz nie otworzycie, złapaliśmy was na gorącym uczynku. Jeśli teraz nie otworzycie, to jutro będzie gorzej, mówię wam. Pójdziecie za kratki, nielegalne.
w ogóle od tyłu. Najlepiej od garażu, bo w garażu nigdy nikt praktycznie nie chodzi. Dajcie mi chwilę z postawieniem tego śpiwora, bo ja się męczę. Dobra, słuchajcie, postawiłam i wskakujemy.
A wtedy można wszystkiego zarobić.
Dobra. Skradamy się.
Ekstra. O, cześć. Co dzisiaj robimy? Mamy jakieś plany? Słuchaj,
Nie ma tu żadnej baby.
Jakie?
Albo dziada.
Ten graficiarz pojechał gdzieś robić graffiti do innego województwa.
Dobra. Idziemy.
Aha, wow. Ale akcja. A druga sprawa? No, jaka druga sprawa? To, że...
Dobra.
Już się boję.
Pewnie tej pani nie ma w domu.
Policja nas goniła wczoraj, ale dobra.
Tu nie ma.
Bogacz zaprosił nas, żebyśmy jemu graffiti zrobiły. Naprawdę? A on za to zapłaci? Bo mówi, że pięknie robimy.
Dobra.
Płaci. O, wow.
Szybko.
To idźmy.
Bierzemy hajs.
Czekać.
Dobra. Szybko, szybko, szybko. Faster, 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 faster. Dobra. Postawię ten... Dobra, jest, obrabowałam, słuchajcie.
Gdzie jest ten dom?
Tu jakiś biedak jest. Miałam iść do tego domu, ale patrzcie, jak ja dreptam szybko. Dobra, teraz pójdźmy do tego domu.
Widziałam policjanta.
No tuż jest problem.
Dobra, już wiem. Okej, dobra, to jedźmy. Szybko, szybko.
Pójdę od tyłu.
Płacił ten bogacz. Ten bogacz to Już się nie mogę doczekać.
Dobra.
Pierwsze takie zlecenie w moim życiu, ale miałam szczęście, że
Kurczę, nie mam otwartej chaty. Ale znacie ten sposób?
Obejrzę ten dom.
Patrzcie.
Wow, przecież to jest jakaś wymyślna willa.
Takie włączanie i wyłączanie.
Widać chatę, jaka wielka. No pewnie. Ja nie mogę, to na pewno ma dużo hajsu. Dobra, to jedźmy, ale się nie mogę doczekać.
Dobra, tutaj nie działa. To na wychodzenie jest mega fajne.
Wow. No dobra, to możemy się już podzielić tą pracą.
Pokażę wam, jak...
Jak ty jedziesz, uważaj.
O nie!
Nie zepsuj mu tu czegoś, nie zarysuj. Podjedź pod tą willę spokojnie.
Dobra, ja to postawię.
Jeszcze tutaj przyczep.
Dobra, postawiłam.
Byśmy mieli.
Aha. Dobra, słuchajcie, weszłam. Teraz tutaj się skradamy.
Ktoś otwierał. Piękne. No, mi się też podoba. Co to ma być? Co się stało? Stać, policja! Policja?
No kurczę! Się nie mogę właśnie skradać.
Cofnąć Dlaczego oni tu przyszli? Są panie zatrzymani.
O, dobra.
Ale to legalne.
Szybko. Dobra.
Wcale nie. To taki chrzest. Co? Wkręciliście mnie? To wcale nie jest legalne i nie ma żadnego kibola, który chciał, żeby zamazać mu dom.
Damy. Ale to sobie zostanę.
Mieliśmy z tego zarobić i mieliśmy jakieś pieniądze. Beka trochę. To nie jest śmieszne. I teraz pójdę do aresztu.
Jeden.
O nie, spała.
Jeden. Najgorzej, jak ten gościu jest w domu.
Dobrze, już spokojnie.
Patrzcie.
Spokojnie, ja nie chciałam.
Aha, może to jest zhakowane, bo ja to próbowałam rok temu.
Zostałam tutaj wyruchana. Myślałam, że to jest legalne, bo tak mi powiedzieli.
Szybko.
Mieliśmy z tego zarobić, to miało być nasze zlecenie.
Aha, tu ludzie się jacyś wkurzyli. Mam teraz... Zrobię sobie teraz taki parkour, utrudnienie, że jakby ten.
Serio? Mam nadzieję, że to będzie tylko chwilowy areszt i się to jakoś tutaj rozwiąże.
Wchodzę.
Ja miałam nadzieję, że zarobię legalnie pieniądze i zacznę nowe, lepsze życie, a oni mnie wkręcili po prostu.
Śpiwór muszę sobie spełnić. Pyn. O nie.
Jak oni mogli tak zrobić? Oni mnie wykorzystali. Chcieli po prostu się tutaj pobawić w te graffiti, a jeszcze mnie policja zgarnęła.
Najlepiej.
I teraz oni sobie pewnie kary będą mają i tak dalej, bo mnie już policja złapała, to policja ich odpuści.
Muszę. Dobra. Zespełniłam drabinę i wchodzimy na... O nie.
No nie, ja teraz muszę iść do celi.
Tam są jacyś ludzie.
Najgorzej, więcej im nie zaufam i tu będę siedzieć.
Dobra. Kto to?
Poważnie, puśćcie mnie. Już ciuchy, jesteś teraz więźniem. Proszę, stój więźnia. Zostanie skazana pod zarzutem zniszczenia czyjejś posesji.
One tak się zajęły czymś, że mnie wcale nie widzą. Dobra. Teraz tu będzie potrzebny śpiwór.
Ja już tutaj będę siedzieć nie wiadomo jeszcze jak długo. Musicie zostawić tutaj dużo łapek w górę i napisać komentarz graffiti.
Dobra, to postawię.
Krążę restauracji w takim razie.
Dobra, patrzcie, jestem w domu.
A tutaj jest
I szybko idę do sejfu.
chodzi.
Dobra.
Szukamy policjanta do pracy.
<laughs> Możemy zaraz te babi się.
Szukamy policjanta do pracy.
Biorę hajs. I uciekam.
A może to jest jakiś
Zobaczmy, jak one zareagują.
Zawsze chciałam zostać policjantem i tak myślałam, że
Czekajcie. Oho.
Dobra. To będzie na tyle w tym odcinku. Pa! A właśnie, zapomniałem powiedzieć, że dzisiaj możliwe, że o 16, ale wam nie obiecuję, o 16 wlatuje nasza majowa piosenka o 16 dzisiaj.
I tak mnie zaciekawiło.
Majówka Emmy i Lili. Zapraszam do oglądania, no i o 16 możliwe, że będzie. Czyli jest teraz 13 równa, więc możliwe, że za 4 godziny będzie. Dobra. Ja już wam tuż daję pieniążki. Pff, pa!